Kurwa, komu te giry jebił?
Mi.
Ty się kurwa dziś nie myłeś.
I co ci to przeszkadza?
Masz kurwa niezrozumienie, kurwa jaźni człowieku.
Nie. Wiedziałem. Dobra, za pierwszym podejściem, ale z ciebie bambik. Potrzebujesz zad. Słaby punkt zad. To prawda. W dupę najlepiej walić. O, Black Knight! Proszę, dropnij. No we. Misiu. Dropnij broń. Oj chu. Ło! Ty, on żyje. Jesteś kurwa nowym jebanym. A tu znowu kula jest. O kurwa! Proszę, dropnij broń. Nie no. I rozjebałem cię, kurwo. Kurwa. Zrolowałem. Kurwa, nie działa to tak. To za spierdolona lokacja, nie? Co tu jest? Nie, kurwa. Ja pierdolę. Skok na kok. Ja pierdolę, checkpoint. No i chuj! Ale wymyślimy sobie lokację, zgasimy światło, kurwa, i będzie uhuhuj, hi ha ha.
Nie masz tego hełmu, co ci światło daje? Byłeś w Izalith, po drugiej stronie tamtej bramy? Po drugiej stronie tamtej bramy są takie kurwa mopki, które jak zabijesz, to ci dropią to.
Ja pierdolę, nie chcę mi się wracać. O, to by było tyle.
Kurwa, co ta kamera odpierdala? Nie wiem, kurwa, co za rozpierdalana walka. Dużo to. I sporo tego. Gdzie mam kurwa iść? Tędy chyba. Tu dinozaury jakie. Dinozaur, dinozaur. Kurwa, no to jest pewne, że to będzie Bed of Chaos.
Who knows?
Kurwa, ja wiem. Jest za dużo tych kurwa drewnianych główien. On jest kurwa jebanym drzewem pod ziemią. Poza tym właśnie jestem pod ziemią. I tamta wielka brama to jest do tej kurwy. O, ale ziomuś tam jest, kurwa. Dobra, co to za potwór? Dobra, mgła. O no. Ciekawe co tu jest. Hu hu hu. Hu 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 hu.
Tam jest bardzo ciężki boss.
Zaczynamy, kurwa. Łoże chaosu. Pal się. Płoń, rzeźniku, płoń. Ty kurwa, skolopendra. Oła, kurwa, ty jebana. S? Ała! Ja pierdolę i biec taki kawał. Ja pierdolę.
O tak, tak, tak. O jest, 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 jest. Może poczekaj tym razem, zanim on się zamachnie, żebyś znowu się nie wpierdolił w tę dziurę.
Nie no, co ty.
Ale to spadanie jest tak skurwiałe.
Tylko tak mi się patrzy, że go sobie tu... A ja to mogę, kurwa?
Wiesz, że masz rolki w tej grze?
S?
No leć!
No kurwa,
Ja pierdolę.
O mój kurwa, Panie Boże, święty Jezus, o kurwa, święta Trójca, Allahu, Jahwe i kurwa latający potworze spaghetti.
<laughs> Dobra, ale czego wy ryczycie?
No tego to się nie spodziewałem.
Ja już wiem, jak to zrobić.
Pierdolony debil, no. Tylko teraz nie zroluj się w dziurę jak coś.
Spróbuję zrolować.
Tych dziur trzeba unikać.
O, ginę! Ja w ogóle go nie mogę zrolować, nie?
Możesz.
Możesz.
Mogę?
Czemu niby nie możesz, kurwa?
Oczywiście.
Ty w końcu zacząłeś biec i jakoś nie ma problemu przy tym bossie, co?
Ty!
Dziwna sprawa, nie?
Patrz, wystarczyło biec, żeby kurwa ten boss nie był problemem, no.
To jest...
Zamiast walić konia, kurwa się zatrzymywać co metr.
Albo rolkować w przepaść.
Ty, no kurwa... Za pierwszym razem pobiegłem, zajebał mi z łapy, kurwa. Więc stwierdziłem, że trzeba wyczekać.
No, a to wtedy polujesz.
Później wyczekałem, było pod chuj. Teraz się wpierdoliłem na pałę, poszło. No i chuj.
Tak.
A kurwa tego. <laughs> Zapomniałem tego nałożyć, pierścionek. Dobra, i teraz frontem muszę się wpierdolić. Ole wkurwione ewidentnie, pa! A, to jeszcze bliżej chyba. Uhuhu. S? Dusza władcy, wow. Ale gówno boss, pozdro w ogóle. Pieskie życie, pieskie sprawy, chuj ci w pizdę dla zabawy. Kurwa, chłopcu skacze, pojebany. No kurwa, no. Ja nawet kroku nie zrobiłem. A mogę przebiec koło niego? Co?
Nie ma takiego kleju, by zlepić złamane serce do poczucia siły. Szedłem drogą wielu cierpień, ręce opadają na widok kolejnej serii. Ciężar noszą ludzie, którzy czują, że zawiedli. Nie ma takiego kleju, by zlepić złamane serce do poczucia siły.
Klej pizdę. Dzięki.
Ale o chuj ci chodzi?
Okej, co się kleje, no to klej pizdę.
<laughs> Dobra, dobra.
I fajnie to wygląda, nie? Dobra, to teraz idę mu najebać, albo się wypierdolę. Jedno z dwóch. Kurwa, ja mu nic nie biję.
On tobie dużo. Ha, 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 ha.
Ja pierdolę, tej. Jest. I to, i to, i to by było na tyle. On mnie popchnął, skurwysyn.
Nie może być, tu była ukryta ściana?
No demony.
W szoku, co? Ale chłop kombo wali, nie?
Zapraszam na dół, Rudy.
Idę.
O kurwa.
Duży boski żar Esa. Dzięki. Ja tyle chcę, ja tyle chcę. Nie. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa. Ja pierdolę.
Ło. A to jest ekipa.
O, kurwa, te dźwięki, jak dostajesz hit, to są piękne. By postać dochodziła.
Może dochodzi.
Nigdy nie wiadomo. O, to zajebiście. Kurwa, małe dzieci. Dobra, dotarłem Kamilu do bossa.
My?
Generalnie po Ornsteinie i Smogu to już te raczej
A, nexta trzeba.
No.
bossy fabularne nie są za trudne.
Nie.
Wow, to jest taki zasięg ma? Raj. <clears throat> Co kurwa, co on kastuje? I masz, Kamilu, wchodzę i już jeden Estus muszę wyjebać.
Nie musisz.
Cudzy mnie.
To jest nadhealowanie.
Cyckami lubi się bawić.
Aha!
No!
No tak, zapomniałem.
Dobra, 15 Estusów, full HP. Widziałeś, Kamilu? Pa.
Co ja tego Olafa, bo i tak będę go...
Wow! Ten moment, w którym odklejasz jajca, jest tak niesamowity.
Prawda, no? Ja czasem sobie specjalnie kropelką przyklejam. Tak było. Jezu, myślam. Ty, ten miecz chuja bije. W sensie dosłownie, że wali im konia, nie? No to są hity po 53, nie? Napierdalę ja to. Panie, zmieniaj mnie to pan. Dobrze, że ja tego nie upgrade'owałem. Dobra, analne rodeo nadciągam. Była świnia, nie ma świnia.
No.
Goebbels, jesteś znaną prostytutką z GG?
Bynajmniej.
Przynajmniej.
Nie przynajmniej, dobrze powiedział kurwa te bynajmniej.
Kurwa.
Przynajmniej.
Bynajmniej używasz w negacji i pytaniu.
No to powinno być przynajmniej.
Było jako negacja, dobrze powiedział.
No to źle powiedział.
Nie wiem, jak ludzie mogą nie rozumieć bynajmniej, przynajmniej.
A ty rozumiesz?
Tak.
Nieprawda.
Prawda.
Odmień Jezus przez przypadki.
<laughs> Ja pierdolę.
Bohater o kości 4.
<laughs> Widzisz, nie umiesz. Głupek jesteś.
No jestem głupek, no i co, i co? I ty nie jesteś, co?
Głupi kurwa ciul z siebie.
Też jesteś głupek.
Nie.
Tak.
Pierdol się. Nie.
Weź item podnieść z niego.
Z kogo kurwa?
O, tego golema.
A
Powinien ci pęknięty amulet wydropić.
wydropił mi pękniętego kondona.
Dobra, ale mi się coś ciśnie na usta, ale się powstrzymam.
Fajniejszym się nie odzywaj.
A wiesz, czym jest pęknięty jeż?
Nie wiem.
Co? Jezu, co? A, łucznik za nim jeszcze jeden był. A nie? Ale pogadacie se. Jak równy z równym powiedziałbym. <laughs> Ja ale strollowałem. Kici tu kocica. Oj, kurwa mimik.
Ale
Uważaj na niesamowita pułapka. Oj, mamy seta.
Co my tu mamy?
Powodzenia.
5 HP
Wiem, Kamilo.
A no ta, bo to oglądałeś.
to role.
Kaptur dziewicy, wow.
Mam nowa huta pas, odpierdol się.
No.
Pasem ci biją na Nowej Hucie?
Nie.
Nowa Huta pas? Ja pierdolę, no nie wierzę. Co to kurwa miało znaczyć?
Ja pierdolę.
O kurwa. Ale poszedł.
Słusznie.
<laughs> Pociąg ze stacji Bydgoszcz. Niemcy, proszę pana?
Niemcy, proszę pana.
Ja nie chcę nic mówić, ale mnie nie było kurwa 20, prawie 4 godziny w chałupie, a Rudy mówi, że konia nie walił, nie?
Dobra.
Jak coś.
No dzisiaj nie waliłem.
Właśnie, a jak te 24 godziny ci nie było na chacie, to waliłeś konia w tym czasie?
Super.
Co?
A to jakaś zależność, co on chodzi kurwa z
Ja to no zaraz zwalę konia, kurwa, jak tak nie gramy.
chujem w ręce człowieku i robi spacery po mieszkaniu człowieku, raz do kuchni, tutaj trzy razy w kuchni, tutaj dwa razy i kurwa finish na kurwa łóżko Hubiego, no nie wiem.
No tak,
Jeszcze u brata jej.
jak krepcia nie ma, to ja robię obchód z chujem w ręku, no dokładnie.
Akurat ta, no co mam kurwa nasrać kurwa ci na środku w pokoju, kurwa, a ja nasrałem w tym pokoju? Nasrałem tu w tym pokoju? Kiedykolwiek?
No kurwa, potrafisz nasrać kurwa konkretnie tam, no.
No.
Ale bo ty mówisz o pierdzeniu, kurwa, a ja mówię o gównie prawdziwym.
Ej.
No i gówno prawdziwe, kurwa.
No to
To nie jest tak, że puszczasz bąka, kurwa, a gówno ci się respi magicznie w gaciach.
No,
To wychodzi ci z dupy, rozumiesz to?
Bączura przypierdolił, nie? Jednego, trzeciego.
A ile razy z kleksem, kurwa, było? Po gaciach po co?
Zero. Zero, kurwa.
Ta, kurwa, nie uwierzę, nie uwierzę, kurwa, kłamiesz.
Chcesz to iść powąchaj, chcesz to iść powąchaj te
Rudy. Rudy.
Nie, nie uwierzę ci, kurwa.
majciochy.
Kamilu, co sądzisz o wyglądzie tej lokacji? Kryształowa jaskinia. Gdzie ja tu mam iść do kurwy nędzy? Ence pęce, chuja trzymam w ręce. Dobra. Czekaj, co? Tu oponenci przeszli? Ty, czemu on się healuje? A widzę, się świeci gówno. Ja pier... Kurwa, 6 koła? Ty trochę drogo, nie? No i wracam do kurwa smoka zajebanego w dupę. Ostatnim razem prawie mu najebałem. Okej. Okej. Szybko poszło. Aha. Para pa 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 pa. I co, znowu kolejne podejście do bossa, żeby dostać kurwa combo i się złożyć jak dziwka. S? Dobra, zdychaj kurwa, proszę.
No kurwa, wiedziałem, wiedziałem kurwa! Przeżyłem. Zdychaj, kurwa szmato!
Dobranoc, słodki książę.
Ja pierdolę. Chuj ci w pysk, nie?
Ale książę demonów jest tylko jeden, kurwa!
<laughs> Dobra, idę się wylać. Chuj w pizdę laseta, pozdro. Czekaj, teraz muszę do Nowego Lądu.
Jest.
Dobra, one na buta są. O, chwilowa klątwa. O ty kurwa. To nic nie bije mi, kurwa.
No nie, to ci przeciwnicy nie są tu trudni. Nie nastawiaj się na nic pozytywnie, tylko negatywnie, to przynajmniej pozytywnie się zaskoczysz, jak będzie dobrze.
Ja takie podejście kiedyś miałem.
Jak się skończyło, Rudy?
Normalnie, takie miałem podejście. Teraz mam raczej podejście, że nie zakładam wiele. A szczególnie po ludziach. Po sobie mogę coś założyć, ale... No to tyle. Ja pierdolę, no. Ale sobie wymyślimy mopki, co przenikały przez ścianę ESA. Ja pierdolę. To za skurwiona lokacja. Ja pierdolę. No i chuj, biegnę z Firelinka zajebanego. Esa. A i woda wypłynie. Aha. O, Black Knight! No nie, to nie... Dobra, to nie Black Knight. Co jest? Dobra, patrzę, jakieś nowe oponenty, co mają dziwny, skomplikowany moveset. Oho. Tu jest boss.
Nie.
O kurwa. Już raz się wyjebałem na Four Kingsach. Ale bo... Dlatego, że nie miałem go. Nie znalazłem go jeszcze, a przeszedłem przez mgłę i nie mogłem wrócić. Pierścień.
O mamale, o mamale.
Dobra, siup, kurwa, lecę. Nie żyję.
Aha.
Czyli inny pierścień.
Pokaż, jakie masz te pierścienie, po kolei, powoli tylko.
A ten znalazłem tu na dole po prostu.
O, przymierza Artoriasa.
O to?
Tak.
Przecież to z syfa poleciało.
No, to jest to.
Pierdolę, tu całą trasę robić, nie? Dobra. Czemu ja mu nic nie bije?
Bo go nie trafiasz.
Co tam robi drugi kolega?
A jak się nazywa boss?
Coś nie mogę rola nacisnąć. O, bije.
Widzisz?
Mam jakieś opóźnienie na rola, bo mam downa.
Wiesz, jesteś w otchłani, to tam Bluetooth gorzej działa.
Zaraz się wkurwię, zakładam zbroję Havela, nie? O, kolejny! Ja pierdolę, ale se kurwa bossu zrobiliśmy. Były dwa gargulce. Był kurwa gruby i chudy. A to dajmy jeszcze kurwa czterech tych samych oponentów.
No.
Ty, a tamten się wskrzesił, ta? Ale jaja.
A, no.
Asystuję dla beki zbroję Havela. I może ten smoczy ten, szpon. Jeszcze dojebie, co ty na to, Kamilu?
No bo kurwa sunia załóż full hawelka i kurwa nie dodżuj. I wszystko na pysk. Ja tak przeszedłem go.
O, w razie, kurwa, będę miał giga problemy, to tak zrobię. Tak zwane skurwienie totalne. Ja pierdolę, no naprawdę. Oh. Dobra, za trzecim razem go Dobra, ostatni. Jest. Dychaj, kurwo. Dobra, rozjebany. To teraz został mi final boss. Czy po zajebaniu Gwyna mogę robić DLC?
Nie. Pokonasz Gwynę, jest koniec gry.
Kurwa, bym sobie Gwyna wpierw rozjebał.